Codziennie przyjmujemy zgłoszenia od seniorów, osób, które potrzebują wsparcia wolontariuszy w wyręczeniu, zrobieniu zakupów, wykupieniu lekarstw, a nawet wyrzuceniu śmieci. Jesteśmy tam, gdzie każdy senior nas potrzebuje.
Tak, zachowujemy przy tym wszystkie środki, mamy maseczki, rękawiczki, mamy płyny dezynfekujące, oczywiście odległość od seniora odpowiednia.
Jest nas całkiem dużo. Pomagamy ponad stu seniorom w naszej, naszej okolicy.
Dodatkowo uruchomiliśmy taką pomoc dzięki Caritas Polska żywnościową dla osób samotnych, seniorów samotnych, tych z, w, tak, w takiej trudnej sytuacji finansowej i dostarczamy tym osobom bezpłatne paczki żywnościowe.
No, jest bardzo ważne, żeby pomagać tym, którzy, którzy na przykład nie mogą wyjść z domu tak jak my, bo panuje tak, że wyjdą i mogą być bardziej narażeni niż my. Dlatego warto pomagać.
Zawsze spotykam się z pozytywnymi reakcjami seniorów, są uśmiechnięci i dlatego chcę pomagać.
Wolontariat ma ciężki okres w tym czasie. Pracujemy naprawdę dużo, dużo więcej niż do tej pory. Czujemy taką specjalną misję, ale po to, żebyście wszyscy mogli zostać w domu. Zostańmy w domu, dbajmy o siebie, dbajmy o cudze życie i swoje.